Witaj. Cieszę się, że dzisiaj możemy razem zająć się Twoim rozwojem osobistym poprzez medytację prowadzoną. Ta medytacja jest skierowana do wszystkich, którzy chcą pozbyć się starych, ograniczających przekonań i zastąpić je pozytywnymi myślami, które pomogą osiągnąć sukces i wewnętrzny spokój. Przez najbliższe 20 minut będę Cię prowadzić, a Ty będziesz mógł całkowicie się zrelaksować, pozwalając moim słowom wprowadzić Cię w stan głębokiego relaksu i koncentracji. Przed rozpoczęciem medytacji chcę Cię zapewnić, że będziesz bezpieczny i zawsze możesz przerwać medytację w dowolnym momencie, jeśli poczujesz się nieswojo. Medytacja ma na celu poprawę Twojego samopoczucia i zmiany Twoich podświadomych przekonań, które wpływają negatywnie na Twoje teraźniejsze życie. Będę tutaj razem z Tobą i będę Cię prowadzić. Teraz pozwól mi, abym poprowadziła Cię przez ćwiczenie relaksacyjne, abyś mógł lepiej się zrelaksować, w pełni skoncentrować na wypowiadanych afirmacjach. Zajmij wygodną pozycję ciała, siedzącą lub leżącą. Zamknij oczy i oddychaj swobodnie przez nos i wydychaj powietrze przez usta. Skup się na swoim oddechu i zacznij w myślach odliczać od 10 do 1. Dla ułatwienia możesz liczyć swoje oddechy. Poczuj, jak z każdym oddechem Twój brzuch się unosi, a z wydechem opada. Staraj się, aby każdy oddech był lekki i przyjemny, bez wymuszania, bez wysiłku. Oddychaj w swoim naturalnym rytmie. Właśnie tak.
Teraz z każdym oddechem powoli i delikatnie zacznij rozluźniać swoje stopy, łydki. Poczuj, jak twoje ciało staje się coraz bardziej rozluźnione, ciężkie, senne. Jeśli poczujesz, że twoje myśli odciągnęły cię od tej medytacji, to wiedz, że nic się nie stało. Powróć spokojnie do oddechu i skup się na moim głosie. Kontynuuj wyżej w górę, poczynając od kolan, przesuwaj się wyżej do ud, bioder, brzucha. Pamiętaj o oddechu. Niech oddech płynie swobodnie i lekko. Poczuj, jak każdy oddech pomaga rozluźnić całe twoje ciało, a ty stajesz się coraz bardziej rozluźniony, zrelaksowany, lekki. Przenieś swoją uwagę na klatkę piersiową, szyję, barki, ramiona, jednocześnie kontynuując oddychanie i rozluźniając się jeszcze bardziej. Twoja uwaga przenosi się na dłonie i ręce. Ciesz się ich rozluźnieniem i ciepłem. Ten stan jest bardzo przyjemny. Docierasz w końcu do głowy, twarzy i oczu. Cała twoja głowa jest już w pełni rozluźniona, lekka. Poczuj spokój i harmonię płynącą z tych miejsc. Jesteś już w pełni rozluźniony, lekki, lekki jak piórko. Wszelkie napięcia odchodzą gdzieś daleko.
Pozwól, aby Twoja podświadomość przyjęła afirmacje, które będę wypowiadała. W tej medytacji najpierw usłyszysz stare przekonania, które zastąpimy nowymi, pozytywnymi afirmacjami. Potem będziesz mógł usłyszeć tylko tę część pozytywnych słów, aby bardziej zapadły w Twoją podświadomość. Stworzyłam to w ten sposób, gdyż wiem, że ta metoda jest bardzo skuteczna w przeprogramowywaniu podświadomości. Zaczynamy. Nie jestem wystarczająco mądry. Jestem inteligentny i zdolny do nauki nowych rzeczy. Nie mam dość pieniędzy. Posiadam wystarczającą ilość zasobów, by osiągnąć wszystkie swoje cele. Nie mam wystarczającego doświadczenia. Mam wystarczającą ilość umiejętności i zdolności, by odnosić sukcesy w swojej dziedzinie. Nie mam wsparcia innych. Mam wspaniałych ludzi wokół mnie, którzy mnie wspierają i motywują do działania. Nie jestem wystarczająco zdrowy. Moje ciało jest zdrowe i pełne energii, co pozwala mi na osiąganie moich celów. Nie jestem wystarczająco odważny. Mam w sobie wystarczająco dużo odwagi, by pokonywać przeszkody i osiągać wszystkie swoje cele. Nie mam wystarczająco ilości czasu. Posiadam wystarczająco dużo czasu, by zrobić wszystko, co jest dla mnie ważne. Nie jestem wystarczająco dobrze przygotowany. Jestem dobrze przygotowany i mam wszystkie umiejętności, by osiągnąć sukces w mojej dziedzinie. Nie zasługuję na sukces. Zasługuję na osiągnięcie moich celów i na sukces w moim życiu. Nie mam wystarczającej ilości energii. Mam wystarczającą ilość energii i siły, by realizować swoje cele i marzenia. Teraz przejdziemy do pozytywnych afirmacji.
Jestem inteligentny i zdolny do nauki nowych rzeczy. Posiadam wystarczającą ilość zasobów, by osiągnąć wszystkie swoje cele. Mam wystarczającą ilość umiejętności i zdolności, by odnosić sukcesy w swojej dziedzinie. Mam wspaniałych ludzi wokół mnie, którzy mnie wspierają i motywują do działania. Moje ciało jest zdrowe i pełne energii, co pozwala mi na osiąganie moich celów. Mam w sobie wystarczająco dużo odwagi, by pokonywać przeszkody i osiągać swoje cele. Posiadam wystarczająco dużo czasu, by zrobić wszystko, co jest dla mnie ważne. Jestem dobrze przygotowany i mam wszystkie umiejętności, by osiągnąć sukces w mojej dziedzinie. Zasługuję na osiągnięcie moich celów i na sukces w moim życiu. Mam wystarczającą ilość energii i siły, by realizować swoje cele i marzenia. Jestem doskonały, taki jaki jestem. Jestem inteligentny i zdolny do nauki nowych rzeczy. Posiadam wystarczającą ilość zasobów, by osiągnąć wszystkie swoje cele. Mam wystarczającą ilość umiejętności i zdolności, by odnosić sukcesy w swojej dziedzinie. Mam wspaniałych ludzi wokół mnie, którzy mnie wspierają i motywują do działania. Moje ciało jest zdrowe i pełne energii, co pozwala mi na osiąganie moich celów. Mam w sobie wystarczająco dużo odwagi, by pokonywać przeszkody i osiągać swoje cele. Posiadam wystarczająco dużo czasu, by zrobić wszystko, co jest dla mnie ważne. Jestem dobrze przygotowany i mam wszystkie umiejętności, by osiągnąć sukces w mojej dziedzinie. Zasługuję na osiągnięcie moich celów i na sukces w moim życiu. Mam wystarczającą ilość energii i siły, by realizować swoje cele i marzenia.
Jestem doskonały, taki jaki jestem. Jestem inteligentny i zdolny do nauki nowych rzeczy. Posiadam wystarczającą ilość zasobów, by osiągnąć wszystkie swoje cele. Mam wystarczającą ilość umiejętności i zdolności, by odnosić sukcesy w swojej dziedzinie. Mam wspaniałych ludzi wokół mnie, którzy mnie wspierają i motywują do działania. Moje ciało jest zdrowe i pełne energii, co pozwala mi na osiąganie moich celów. Mam w sobie wystarczająco dużo odwagi, by pokonywać przeszkody i osiągać swoje cele. Posiadam wystarczająco dużo czasu, by zrobić wszystko, co jest dla mnie ważne. Jestem dobrze przygotowany i mam wszystkie umiejętności, by osiągnąć sukces w mojej dziedzinie. Zasługuję na osiągnięcie moich celów i na sukces w moim życiu. Mam wystarczającą ilość energii i siły, by realizować swoje cele i marzenia. Jestem doskonały, taki jaki jestem. Pamiętaj, ważne jest, aby skupić się na pozytywnych afirmacjach, które pomogą Ci zastąpić błędne przekonania i przekonać Twoją podświadomość do zmian. Warto powtarzać te afirmacje nie tylko podczas medytacji, ale również podczas zwykłych codziennych zajęć. Przyspieszy to proces zmiany, który pomoże Ci osiągnąć zamierzony sukces i spokój wewnętrzny. A teraz odliczę od 5 do 1, a Ty powoli powrócisz do rzeczywistości fizycznej i zaczniesz odczuwać swoje ciało. 5, 4, 3, 2, 1, 1.
Gdy już powróciłeś do rzeczywistości, pozostań jeszcze przez chwilę w tym stanie, aby całkowicie poczuć się rozbudzonym. Weź kilka oddechów i poruszaj delikatnie swoimi palcami u dłoni i stóp. Przeciągnij się leniwie, pozwalając sobie na poczucie spokoju i lekkości, które pozostały z tobą po tej medytacji. Gdy będziesz gotowy, otwórz oczy i poczuj, jak zmieniłeś się od środka i twoje życie od teraz zmieni się jeszcze bardziej. Pamiętaj, możesz powtórzyć to ćwiczenie w każdej chwili, kiedy tylko będziesz tego potrzebować. Dziękuję i do zobaczenia kolejnym razem.